Cześć, witam proszę Państwa. No, klasycznie na wstępie dziękuję bardzo, ale to bardzo moim wspierającym. Jest już ich trzynastu. Bardzo Wam dziękuję, moi kochani. Dziękuję też subskrybującym i witam wszystkich nowych subskrybujących. Proszę Państwa, wojna tyburska zamarła. Jest cisza. Marcin Wrzosek, nie Arek. To Arek to z K S W. Marcin Wrzosek i Paweł Tyburski cicho. Była to wojna dziwna, krótka, ale bardzo intensywna. No coś jakby dwie armie spotkały się, zaczęły nawalać w siebie wszystkim, co mają, a potem rozjechali się do swoich garnizonów, czy jak to się mówi profesjonalnie... Jak to się mówi profesjonalnie? Zapomniałem. Proszę Państwa, jest jeszcze jeden problem. Otrzymałem kilka wiadomości od widzów, że nie powinienem nagrywać na tle tej biblioteczki, gdyż postaci znajdujące się tam, postacie znajdujące się na okładkach tych biograficznych książek nie są przyjazne algorytmowi. I teraz mam dylemat. Czy mam nagrywać gdzie indziej? Czy mam przenieść się do komputerowego pokoju, gdzie jest nieporządek? Czy mam przesunąć się trochę bardziej w prawo, w moją prawą stronę? Czy być w kiblu? Czy gdzie indziej? A może na zewnątrz, ale jest zimno. Nie wiem. Wydaje mi się, że nie ma też co popadać w paranoję, że z powodu książek mam lipę. Ale proszę Państwa, komentary. Commentary. Dziwna kategoria na YouTubie i dla mnie commentary, komentary to przede wszystkim Ethan Klein z H trzy H trzy, czyli z H trzy H trzy. Kiedyś naprawdę śmieszny twórca, dzisiaj cień własnej osoby, za bardzo poszedł chyba w politykę i ideologię. Z dziadzią. Uwielbiałem jego film. Dla mnie cały czas jego twórczość jest takim wzorem, ale nie jestem w stanie nawet go naśladować, bo nie mam takiej bani jak on. Takiej energii, takiego wysokiego poczucia humoru. Po polskim rynku był ten nieszczęsny Gargamel, który wzorował się Ethanem Kleinem i chciał robić właśnie komentary na wzór Ethana Kleina. Bo dla mnie omawianie właśnie sytuacji na polskim internecie, gdzie mamy takie osobistości, jakie mamy, to tylko trzeba robić to komediowo. Ja nie wyobrażam sobie mówić o Julii Żugaj na poważnie.
I nie wiem, umoralniać ją, czy wytykać jej błędy. <laughs> Kim ja jestem? Kim my w ogóle jesteśmy w necie, żeby komuś mówić, że robi to czy tamto? Można się śmiać. Tak? Oczywiście pewnie zdarzy mi się tam wtrącić jakieś swoje trzy grosze, nie? Moralności czy niemoralności z Tyburskimi czy coś. Choć moim głównym zamiarem jest to, żeby się śmiać. Proszę Państwa, to jest moja wizja commentary. No ale w większości ludzi commentary to Gimper, to Revo, to Konopski, ten nieszczęsny brat bliźniak de facto Szweda, Kidramana, Spysiński. I te obecne nasze commentary przedstawia wszystko poważnie. Siedzi Gimper i z poważną miną mówi o tym, że Julia Żugaj rozstała się ze swoim partnerem. I czyta komentarze Żugajek, że są zawiedzione. Tak. Czyta to z taką powagą, jakby miał zaraz powiedzieć, proszę Państwa, dzisiaj skończył się w Polsce komunizm. Ale ja nie mam zarzutów. No. Może widownia chce poważnych informacji ze świata influencerów. Może taka, taki jest rynek. Ale narodził się nowy Bóg commentary. Twórca commentary kompletny. Naturalny. To jest najlepsze, że on jest naturalny, skrupulatny, z analitycznym umysłem. I osobiście uważam, że Podhale ma bardzo duży problem z podrabianymi góralami. I Podhale powinno wprowadzić jakieś certyfikaty, <laughs> żebym wiedział, że ten góral to góral, a nie jakiś podrabianiec, bo to tylko szkodzi góralom. Jak nagrałem film, pamiętam, o tym białym misiu z Zakopca, który chciał od typiary sto złotych za to, że miała czelność nagrywać na ulicy i przypadkiem złapała go w kadrze. Ludzie pisali mi w komentarzach, że to nie jest góral, tylko jakiś typ chyba z Warszawy, czy nie wiem, skądś. Na pewno nie z gór, ale ja tego nie wiem. Więc może czas zrobić porządek z fejkowymi góralami. Zupełnie niespodziewanie na polskim YouTubie pojawił się film. Film tak potężny, że zatrzęsło to całym polskim X-em. Dawnym Twitter. To jest Twitter. Już niech Elon Musk wróci do tej nazwy Twitter, bo ośmiesza się nazwą X. Nie wiem w ogóle, co on ma z tym X-ami. Ty. SpaceX. X. Dziecko też ma chyba jego też jakiś X. Film tak potężny, gdyż film dwugodzinny. To jest ambitne, no bo średnia, średnie skupienie na YouTubie wynosi maksymalnie pięć minut, ale wydaje mi się, że pewnie jest trzy minuty. Więc dwugodzinny film na YouTubie to jest naprawdę dla prawdziwych koneserów. Ja obejrzałem ten film dwukrotnie, czyli poświęciłem w sumie cztery godziny. I Jest to film odpowiedź. Odpowiedź na książula.
W tym materiale wideo również dowiecie się, dlaczego jestem baca. Materiał ten będzie nagrywany w stylu commentary, gdzie będziemy oglądać cały film Księżula, a następnie krok po kroku wychwytywać rzeczy, z którymi się nie zgadzamy.
Na jego wizytację <laughs> w knajpie. I jeżeli są ludzie, którzy mieli takie rozkminki, ja chyba też miałem taką rozkminkę, że jeżeli idę do sądu, nie? I nie stać mnie na dobrego prawnika, a powszechnie wiadomo jest, że prawnicy z urzędu są słabi, to może lepiej by było, żebym bronił się sam? I ten film na kanale U bacy na cacy, czy na tacy, czy Rarytasy udowadnia to, że tak właśnie wyglądałbyś w sądzie, jeżeli broniłbyś się sam. Nawet wyglądałoby to gorzej, bo nie znałbyś procedur sądowych i byś tylko irytował sędziego lub sędzinę, panią sędzię. Nie wiem, jak to się mówi w ogóle. Ale ten film jest kompletny też dlatego, że sposób wypowiedzi Bacy jest sposobem wybitnym.
Chyba nie może smakować, skoro drugi raz tak mocno się zajadasz.
Jak jest?
Dobrze. Tak, dobrze, dobrze jest, dobrze. Good, good, kula, good kula.
To jak Baca wygląda, mnie co przykuło najbardziej w tym filmie, i nie wiem, czy mi się uda to poprawnie opisać, jest to, jak Baca wygląda. On hipnotyzuje, jak patrzę na niego. Coś jest w jego włosach, co przyciąga. Czy to jest peruka? On wygląda jak He-Man. Coś, coś jest. Jak, jak obraz. Patrzysz i te dwie godziny... Oczywiście, będę szczery, ja obejrzałem, ja nie obejrzałem tego filmu, ja go przesłuchałem, bo robiłem w tym czasie zakupy w Carrefourze i słuchałem wyjaśnienia pana Bacy. Pan Baca, który był znany i jest znany, i jest też ikoną dziedziny internetowej, jaką są memy, bo jest memem wkurzonego górola. To jest ten mem, prezentuję go wam właśnie. Kiedy turysta spojrzał na konia i nie dał dziesięciu złotych. <laughs> Więc początkowo też myślałem, że jedyną godną wersją wypowiadania się na film, na film Bacy jest taki, że mój film musi trwać minimum cztery godziny, ale nie. Wyrzuciłem ten pomysł z własnej głowy, bo to byłoby zabójstwo. Cztery godziny.
Nie mam zamiaru też analizować <laughs> tego filmu, bo próbowałem spamiętać najciekawsze momenty, ale ich jest za dużo. Ale sama tonacja, sama barwa głosu Bacy też jest przyciągająca. Zanim przystąpiłem do obejrzenia tego dwugodzinnego dzieła, oczywiście musiałem obejrzeć czterdziesto czy nawet pięćdziesięciominutowe dzieło Książula z wizytacji i u Bacy. I ja odniosłem wrażenie, że książ- z Książula opinii wychodzi na to, że to jest po prostu średnia knajpa. Nie jest wybitna, ale nie jest też skandaliczna czy tragiczna. Na obronę Bacy mogę tylko powiedzieć, że dla mnie jest dziwne to, że są ludzie, którzy mówią, ja pójdę tam zjeść, jak ty dasz dobrą opinię. Wiem, wszyscy, większość z nas bazuje na opiniach innych ludzi, no bo to pomaga nam zaoszczędzić czas, pieniądze i samopoczucie. Tylko że jak patrzymy na restaurację, no to patrzymy na średnią ocen, bo wiecie, ktoś powie pyszne, a ktoś powie, że niedobre. Ktoś potrafi dać dwie gwiazdki tylko dlatego, że czekał zamiast trzydziestu minut trzydzieści pięć minut. Albo że dostał jedną serwetkę, a nie dwie. Więc bazowanie na opinii jednej osoby jest trochę takie, jakbyś był owcą. Me, pójdę zjeść! Tak? Ale też faktem jest, że jak jest kilka tysięcy ocen i średnia jest trzy sześć chyba, jakoś tak, no to to jest lipa. To sądzę, że osiemdziesiąt procent osób nie wejdzie tam. I to, co jest dziełem, to, co jest wybitne w tym majstersztyku commentary, zobaczcie, ile Gimper, ile Konopski musieli filmów nagrać, żeby być na szczycie commentary. Masa. Masa czasu, masa researchu, zatrudnienia ludzi, montażystów. A Baca jednym, jednym nagranie zamyka grę. Jest to commentary kompletne, ponieważ Baca omawia praktycznie sekundę po sekundzie.
Wygląda gorzej niż smakuje. Jest dosyć kwaśny.
Jechałeś na Śląsk, w którym rzadko bywasz i taka konsystencja żurku ma być, ma być kwaśny żurek.
Jest kwas po prostu. Kwas i pływa trochę kiełbasy.
Śląski żurek, proszę pana, śląski.
Dziwna ta forma z jajkiem sadzonym, no ale w sumie czy zła?
Nie jest zła, jest świetna. Podobnie jak i na tobie zrobiła efekt wow, na innych gościach również robi efekt wow.
<laughs> Omawia każde słowo, każdy ruch, każdy gest naszych tutaj uczestników, każdy gest ekipy Książula. Oczywiście ma w tendencji wsadzanie kryptoreklamy, że u nas schabowy jest tylko za trzydzieści pięć złotych, że u nas jedzenie jest zawsze najwyższej jakości i wszystkich traktujemy jednakowo.
Dodatkowo fascynuje mnie jego barwa głosu. Nie wiem, czy też tak mieliście, jeżeli oglądaliście, że brzmiał jak jakiś konferencjer, ale w tym wszystkim było to, to śmieszne. No nie wiem, jak to opisać. Dlatego tak naj... on tak zawsze mówił, dlatego tak knajpa nie nazywa się Baca, tylko Ala Baca. <laughs> I wiecie, tam jest dużo historii z Bacą. Ponoć rzekomo wielkie długi. Tak? <laughs> Ja nie wiem, czy on ma coś wspólnego z innym przebierańcem, chociaż nie wiem, czy Sebastian Piton jest przebierańcem, czy nie. To jest ten problem. Ja teraz nie wiem, kto jest Spider-Manem, kto nie. Kto jest góralem, kto nie. <laughs> Kto się przebiera, a kto jest naturalem. No i jest problem. Jest góralski kryzys. Chyba nie muszę nikomu mówić, jaki efekt przyniósł ten film. I to chyba <laughs> świadczy tylko o tym, że Baca nie jest najlepszym przedsiębiorcą. No bo co mógł zrobić Baca? Nawet jeżeli książulo go skrzywdził. Wydać oświadczenie max. Tak? Czyli ubolewamy, bla, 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 będzie poprawa, cokolwiek, coś P R-owego, no do czata G P T to wrzucić i napisać. A to wygląda, jakby Baca zadzwonił do Pawła Tyburskiego. Paweł Tyburski powiedział mu: broń się, walcz. Książulo to jest jakiś youtuber. Czy on coś gotuje w ogóle? Czy on ma jakieś biznesy? Baca, spójrz na to z tej strony. Wiesz, ilu jest hejterów? Oni nienawidzą ludzi, ludzi, którym się udało. A może jest opłacony przez konkurencję. I Baca stwierdził, dobrze, podejmuję rękawice i zrobię to w należyty sposób. Nagrał <laughs> dwugodzinny film o tym, że jakiś youtuber, znaczy no wiadomo, że nie jakiś, no bo on może zniszczyć biznes rzekomo, tak? Ale może zniszczyć biznes, czy naprawdę mamy traktować to, że książulo jest jakąś taj-, tajną bronią do niszczenia innych yy, ludzi z branży gastronomicznej? No nie no, zresztą ten film z opinii książula wychodziło, że jeżeli chcecie tam przyjść, to pójdźcie na tego schaboszczaka, no.
Schabowy w tym miejscu się broni. Za pięć dych, opa.
I tyle. I tyle. Film jest zmiażdżony, niestety. No jest duża liczba komentarzy. Większość to wszystkie to komentarze negatywne. Czy wy też tak macie, że jak jest nazwa, nie? Jakiejś firmy, która się rymuje, to już was to odrzuca i irytuje? U bacy na cacy? Bo ja tak mam. Jak ktoś ma nazwę, która się rymuje, to wiem, że jest takim śmieszkiem, ale takim irytującym śmieszkiem. Taki jak Ludwiczek, co był w fejmie, co się śmiał, z... powiedział słowo, się śmiał. Jakby miał jakiś przycisk, ktoś co chwilę naciskał go w guzik i on <laughs> i on tego nie kontroluje. Może to jest jego klątwa, nie wiem. Ale jeżeli film Bacy Zapoczątkuje nowy trend. Nie tylko w internecie, ale w naszym życiu, że tak? Wstawiłaś mi jedynkę z matematyki? To nagram film na ciebie. I siada uczeń i nagrywa film na swoją nauczycielkę, że on uważa, że to się zaczęło wszystko od tego, że on przyniósł, że on przyniósł gąbkę, która była za mało namoczona i musiał iść drugi raz do łazienki, żeby ją namoczyć, bo ta kreda nie chciała się zmyć, a nauczycielka wzięła to, że on robi to specjalnie, bo pewnie nie wie, jak rozwiązać zadanie, a do przerwy zostało osiem minut. I specjalnie dała mu trudniejsze zadanie na, na kartkówce, czy coś w tym stylu, tak? Może politycy niech zaczną nagrywać na siebie dwugodzinne filmy, gdzie będą rozbija- rozbijać na części pierwsze projekty ustaw. Żebyśmy my wiedzieli, co oni tam knują w tym parlamencie. Bo wiecie, Twitter jest cały zawalony polityką, ale czy z tych wszystkich ludzi, którzy są w tej politycznej wojnie, czytają projekty ustaw? Wydaje mi się, że nie. Tak? I tu Baca nam pokazuje nową drogę. Nową drogę w komentarzu. Okej. Komentujemy coś? Wypowiadamy się na dany temat? To rozbijamy wszystko na atomy. Krok po kroku. A nie, że wycinamy sobie fragmenty, które nam się podobają. Ja też tak robiłem. Jak siedziałem w pokoju komputerowym i na przykład komentowałem teledysk Marianny Schreiber. To dłuższe fragmenty, które były dla mnie nudne lub mi się nie podobały, wycinałem. A i tak wychodziły długie filmy i chyba też były nudne. A Baca kompletnie to olał. On dał nam takie właśnie surowe mięso. Usiadł. Kurwa, dwie godziny na takim drewnie siedzieć, to on musi mieć naprawdę bardzo miękkie pośladki. Jak goloneczka. Te pośladki <laughs> muszą być jak goloneczka, że normalnie, no wiadomo, montaż może nagle wstał. Ale ja wierzę, że on tam przez te dwie bite godziny siedział. <laughs> Choć wiemy, że Baca niestety nie wyznaczy nowego trendu, tylko to są takie moje marzenia. Tylko zapłaci pewnie za to wysoką cenę. <laughs> No bo faktycznie zrobił sobie gigantyczną reklamę tym dwugodzinnym filmem. Watch time pewnie ma wysoki, więc z reklam może mu coś wpadnie. <laughs> Ale kurwa, jak ja bym tam pojechał do Chorzowa. Kurde, to nie, nie mógłbym chyba tam wytrzymać, jakbym patrzył na tego Bacę. Zresztą wiecie co? W sumie tak nie rozumiem tego. Dla mnie to jest takie, tak już szczerze mówiąc na temat jego restauracji, Taki umysł biedaka, że ja już rozumiem, dlaczego bogole jedzą matematyczne jedzenie. Wiecie, o co chodzi? Małe porcje, ale użyte są tam bardzo rzadkie składniki. Tak? To jest, masz na talerzu dzieło sztuki. A bidok, to on się cieszy, jak ma kebab wielkości, nie wiem, sekwoi. I zapłaciłem tylko za to pięćdziesiąt złotych. Kebab, który może zjeść cała wioska. Tak samo tutaj z tymi schabowymi. Tak? Schabowy wielkości torsu. Twój tors. Jakby ci ktoś podał na talerzu twój tors. Tak? Czy golonka, która waży pięć kilo. Czy te gigantyczne burgery. Jedynie to ma sens, jeżeli chcesz grupowo jeść. Tak? Ale z reguły jest to, że ludzie chcą mieć swoje. Więc nie kumam tych knajp, które, tak jak baca, u nas, u nas rozmiar ma znaczenie. Tak jak było widać na tym schabowym, który otrzymał książulo, u nas rozmiar ma znaczenie. Czy jakoś tak on tak bardzo fajnie mówił.
Gdzie rozmiar, powtarzam, ma znaczenie. Stąd nazwa w menu. Tu rozmiar ma znaczenie.
Ale kończąc, nie przedłużając, jest to dzieło kompletne w, w branży commentary. Tak jak filmem idealnym, filmem kompletnym jest ten film Wojciecha Goli z Pulsem. Właściwie miałem o tym też nagrać i uzasadnić, dlaczego ten film jest kompletny i to zrobię. Mam nadzieję, że w niedzielkę będziecie bić kotlety. Jak będziecie bić te kotlety, to będziecie myśleć o tym, że tam bacę boli dupa. I ten film też odpowiada nam na takie matematyczne, fizyczne pytanie. Czy ból dupy można zmierzyć jakąś miarą? I ten ból dupy wynosi dokładnie, proszę Państwa, <laughs> godzinę pięćdziesiąt jeden minut i czterdzieści pięć sekund. Ból dupy. Poważny ból dupy wynosi jedną godzinę, pięćdziesiąt jeden minut i czterdzieści pięć sekund. Więc ten film odpowiedział nam na jedno pytanie. Przynajmniej. Ile trwa ból dupy? Czy ile waży ból dupy? Nie wiem, jak to określić. Drugie. Co się stanie, kiedy będę w sądzie bronił się sam? Zakończmy już to. <laughs> Zakończmy już ten filmik.
Mam nadzieję, że dostaniemy większą porcję bacy. Choć zauważyłem, że na tym kanale są jakieś interesujące filmiki, więc będę musiał przeanalizować jego kanał. Choć zauważyłem, że naprawdę baca jedną rzecz zrobił dobrze, schudł. Bo na tych poprzednich naprawdę wyglądał jak wściekła piłka. Wyglądał jak naprawdę taki agresywny góral. W tej, tym kapeluszu góralskim, czerwona taka agresywna twarz, tak? Teraz widać, że wygląda na osobę bardziej przyjemną. Ja osobiście czekam na więcej bacy. Serio, niech, niech będzie u bacy news. I baca będzie nam analizował minutę po minucie. Film z rozstania Julii z Żugaj, czy Mortalcia. Minutę po minucie. <laughs> I zamiast dwuminutowego newsa dostaniemy news, który trwa pięćdziesiąt pięć minut. Dobra. Spierniczam. Na razie, dziękuję. Cześć.